Dobry dzień. Tomasz Antoni Żak. No jesteśmy znowu w studio PCh24. No i wiadomo, musimy jak zawsze przypomnieć sobie, że warto wspierać tę stację telewizyjną, specjalną, niezwykłą, bo ona jest dla Państwa i każdy dobry gest, który pomoże tej stacji funkcjonować, istnieć, tworzyć, będzie głęboko doceniony. Proszę o tym pamiętać. Wspierajmy telewizję PCh24. A ja też o wspieraniu troszkę dzisiaj, ale takim niezwykłym wspieraniu, które przydarza się czasami w kulturze. O wspieraniu tych, którzy tą kulturę tworzą, po to, aby mogła służyć innym. Tym, którzy polską kulturę tworzą, aby polskość mogła służyć Polakom. Po to, aby byli lepsi, silniejsi, aby, jak to się mawia, ich ojczyzna dawała im radość, a oni dla tej ojczyzny też byli radością. No tak na okrągło mówię na początku, czujecie Państwo, piękne to wszystko i poukładane. A o co chodzi? Chodzi mi o prezenty, o specjalne prezenty, które naród, tak, naród, Polacy, nawet nie powiem obywatele, bo nie bardzo tu mi chodzi o obywateli, chodzi mi o Polaków, o naród. I ten naród bywało w naszych dziejach zdobywał się na niezwykłe gesty. Również takie, które wspierały twórców, artystów, ludzi, którzy tworzyli sztukę, aby ona mogła służyć narodowi, dawała mu siłę, o czym mówiliśmy chwilkę wcześniej. I zdarzyło się tak, no już widzicie Państwo, ponad 100 lat temu, a jeżeli ponad 100 lat temu, to był to jeszcze czas zaborów, a więc to, że to się wtedy zdarzyło, ma jeszcze większą wartość. Nie było polskiej władzy, a polski naród potrafił tak się zmobilizować, aby docenić twórczość dwójki niezwykłych polskich pisarzy. Osób, które bardzo dużo znaczyły dla polskiej kultury w końcówce XIX wieku, osób, które Polsce dały siłę poprzez to, co napisały, to, co stworzyły.
Najpierw może ta, która niejako szybciej do nas w sensie świadomościowym dociera, jest najprawdopodobniej wciąż jeszcze znana, albo przynajmniej bardziej znana. Henryk Sienkiewicz. Rok 1900. Naród, oczywiście poprzez jakąś tam swoją organizację, stowarzyszenie aktywnych ludzi, zbiera pieniądze i funduje Henrykowi Sienkiewiczowi pałacyk w Oblęgorku, miejsce, w którym mógłby żyć i tworzyć, po to, aby to wszystko, co do tej pory napisał, było za chwilę jeszcze lepsze, aby mógł napisać coś jeszcze ważniejszego, bo przecież to on właśnie tworzył, jak Państwo zapamiętacie ten zapis z trylogii, ku umocnieniu naszych serc, ku większej naszej radości, siły, ku przypomnieniu historii, która jest wielka i mogłaby Polakom, którzy nie mieli wówczas swojego państwa, przysposobić w ich świadomości tę siłę, o którą nam tak naprawdę chodzi. Suwerenne polskie państwo. Ono miało wrócić. Na 25-lecie jego pracy pisarskiej właśnie taki prezent otrzymał. Minęło 3 lata i naród w podobny sposób, my Polacy, złożyliśmy się na kolejny prezent i ofiarowaliśmy dom, dworek w Żarnowcu, to na Podkarpaciu, Marii Konopnickiej. Także na 25-lecie jej pracy pisarskiej, artystycznej. No tu już troszkę gorzej z przysposobieniem sobie tej postaci, a szczególnie jej twórczości, która przez długie, długie lata była czymś niesamowitym dla polskiej kultury. A zresztą podobnie jak Sienkiewicz, ale Konopnicka chyba była jeszcze bardziej ekspansywna, tłumaczona chyba na więcej języków świata niż sam mistrz Henryk. I co ważne, Konopnicka tworzyła dla dzieci, ale tworząc dla dzieci, tworzyła dla dorosłych. To, co potrafiła napisać językiem przyswajalnym przez młodego człowieka i co miało go formować i emocjonalnie, i od strony patriotycznej, ale także od strony duchowej. Oj, nie brakowało tam Boga, właśnie Pana Boga. Było fantastyczne. I to wszystko było tak skonstruowane, że moglibyśmy powiedzieć, że jej praca dla dzieci była swoistym, w jakimś sensie nawet prekursorska w kulturze europejskiej, jeżeli nie światowej. I to wcale nie było tego mało. Wystarczy, że sięgniemy na przykład w tej chwili po jej najważniejsze w tym kontekście dziecięcym dzieło, jakim jest O krasnoludkach i o sierotce Marysi. No popatrzcie Państwo na tę okładkę. No właśnie, Rysunki Marcina Szancera, genialnego polskiego rysownika, ilustratora książek, zachowały się w pamięci wielu, wielu pokoleń Polaków i poprzez te rysunki docieraliśmy jeszcze łatwiej do tych wspaniałych treści. Ale kiedy przyglądamy się tej książce, przyglądamy się jej treści, to widzimy, że tak naprawdę w tej książce jest klucz. Taki sam klucz, o jakim mówi się dzisiaj szeroko na świecie w kontekście Tolkiena i jego trylogii poświęconej hobbitom. A hobbity to, drodzy Państwo, takie krasnoludki właśnie, choć oczywiście stworzone wiele, wiele lat po Konopnickiej. I też genialne. I o ile kiedy mówimy o hobbicie, to wszyscy odwołują się do tego, że jest to zakamuflowana opowieść o wierze, o Panu Bogu, a i przy okazji o tych wszystkich najlepszych cechach człowieka, z jakimi możemy mieć do czynienia, to w przypadku Konopnickiej i jej krasnoludków i sierotki Marysi mamy również do czynienia z pewnym kodem ukrytym wówczas z końcem XIX wieku, kiedy ukazało się pierwsze wydanie w tej opowieści dla dzieci, kodem, który również czytają dorośli. Jeżeli Państwo pamiętacie fabułę tej baśni, bajki, opowieści, to pamiętacie o tym, że wszystko zaczyna się gdzieś w głębokiej jaskini, w której krasnoludki czekają na wiosnę. Drodzy Państwo, oni czekają na wiosnę, tak jak polski naród czekał na wolną Polskę. I to oczekiwanie na wiosnę i wychodzenie na świat poszczególnych krasnoludków, aby sprawdzili, czy ona już nadeszła, owa wiosna, owa Polska, to jest właśnie to. I później to wszystko się w taki sposób toczy, że mamy zakodowane w tym bardzo ważne informacje, bardzo wychowawcze informacje, których dzisiaj brakuje. Pracując z młodymi ludźmi teatralnie, nie tak dawno pytałem grupę ludzi, no tak mniej więcej od podstawówki do studenta, o to, czy znają tę opowieść, czy wiedzą coś o krasnoludkach i sierotce Marysi. No bo Konopnicka tak, kojarzą, bo Rota. Och, Rota. Osobna opowieść, coś niesamowitego. Ale dobrze, krasnoludki nie kojarzą. Nie ma tego już w szkołach, nie podsuwają tego rodzice. To wielka strata i wielki ból dla polskiej kultury, że to, co jej fundamentem być powinno, zostało odsunięte, odrzucone, a nawet o tym za chwilę zdekonstruowane. Bo widzicie Państwo, jak można Inaczej myśleć o tej książce i o tym, co ona z sobą niesie, jak nie w ten właśnie sposób, że mamy do czynienia z wielką lekcją i historii, i kultury, i etyki, i wiary. Chciałbym Państwu, bo lubię to, jak wiecie, od czasu do czasu, coś zacytować. Pozwólcie. Bo kiedy krasnoludki wyszły już z tej swojej jaskini i chciały iść w świat, aby czynić dobro ludziom, bo one po to były, aby czynić dobro ludziom, to spotkały zwykłego chłopa, wieśniaka, który swoim wozem gdzieś wracał z targu. No i dosiadły się na ten wóz. Cała historia wokół tego piękna, pięknym wierszem opowiedziana, ale chodzi mi o to, że ten wieśniak, ten rolnik, ten chłop chciał, aby krasnoludki mu zapłaciły za podwózkę. I wtedy następuje niezwykła rozmowa pomiędzy nimi, a głównie ich królem, tak, król Błystek, król krasnoludków i tym rolnikiem, chłopem, Skrobkiem. I ta rozmowa jest tak ważna, że chciałbym właśnie dzisiaj o niej przypomnieć. Bo widzicie Państwo, to jest tak. Skrobek chce zapłaty, a król mu tłumaczy. I on tą zapłatę chce, bo on podejrzewa, skądinąd słusznie, że krasnoludki strzegą gdzieś tam pod ziemią wielkich skarbów i mówi, żeby mu dały chociaż trochę. I wtedy król mu mówi takie zdanie. Człowieku, żebyś ty tych skarbów nie połowę, ale tysiąc tysiąców, tysięczną cząstkę miał, to by zguba twoja była. Wielkie bogactwo powala człowieka tak, jak wielka niemoc. Siłę mu z ciała bierze, ducha z piersi wyciska, z dobrej drogi zbija. No i ten nasz Skrobek trochę się skonfudował, ale mimo wszystko myśli sobie tak, no dobrze, no ale jak to jest z tymi skarbami i dlaczego te skarby krasnoludki trzymają pod ziemią i skąd one się pod tą ziemią biorą? I wtedy król Błystek tak to wytłumaczył. I myślę, nam wszystkim to wytłumaczył. Zapamiętajmy. Wszelkie skarby biorą się w ziemi z tego, co opuści i poniecha człowiek. Odrobiny niespożytego czasu mienią się w szafiry. Odrobiny niespożytego chleba w perły najjaśniejsze. Odrobiny siły, co się nie obróciła na dobre, Ni sobie, nikomu w szczere idą złoto. Gdyby człowiek okruszyn takich nie upuszczał i nie poniechiwał, skarby te byłyby jego. A tak idą w ziemię i my tam ich strzeżem, mówi król krasnoludków. Czujecie Państwo? To my, źle czyniąc, zaniechując dobra, tracimy wielkie skarby. I wiadomo, że tu mamy pewną alegorię, że tu mamy pewną przenośnię. Jakież my to skarby tracimy? I nie dziwcie się Państwo, że właśnie tacy autorzy jak Sienkiewicz, jak Konopnicka są tak bardzo atakowani przez nowy marksizm, przez tą całą okropną sferę wojny kulturowej, która chce zniszczyć to, co dobre. Nie dziwmy się, że powstają spektakle teatralne, jak ten okropny, oparty na trylogii spektakl w Starym Teatrze w czasach Jana Klaty, zresztą w jego reżyserii. Okropny, z naszymi bohaterami umieszczonymi w domu wariatów i odgrywającymi groteskową historię, tak cudownie przez Sienkiewicza opowiedzianą i polską. I nie dziwmy się temu, że w Teatrze Polskim, aż źle wymawiać to słowo, w Poznaniu 3 chyba lata temu stworzono spektakl oparty między innymi na sierotce Marysi, na krasnoludkach, w którym pozwolono sobie na perfidne mieszanie z błotem i Konopnickiej, i tej cudownej legendy, która tak wiele dla Polaków znaczy. Nie dziwcie się Państwo. Oni to będą robić zawsze, a po naszej stronie jest to, co przed chwilą przeczytałem. Nie upuszczajmy tych skarbów na ziemię. Nie czekajmy, aby jakieś kolejne krasnoludki musiały spod tej ziemi wychodzić i przywracać dobro, bo to jest tak naprawdę póki co wciąż jeszcze w naszych rękach.